Jestem na działce kooperatywy. Kto był, to może poznać płotek. I co robię? Lecę! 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 Na jakiej jestem wysokości? No już jestem na takiej wysokości, że widzę stadion zmo- zmotoryzowanych. Jestem tak wysoko, że widzę stadion motoru. Wreszcie. Po raz pierwszy będąc na działeczce uniosłem się tak wysoko, że... Proszę. Nigdy tam nie byłem. Wreszcie go zobaczyłem. Dobra. I teraz tak. W zasadzie widać, gdzie jestem. Teraz już widać. Kto był na bulwarze za stadionem, to poznaje teren. Ale z tej perspektywy pierwsze widzę. Bystrzyca wygląda bardzo ładnie. Działeczki wyglądają dziwnie. W ten sposób przemieszczam się zwykle te dwadzieścia metrów niżej rowerem, bulwarem w stronę wjazdu do wejścia do działeczek, ale to jest y, trochę tricky, y, a mówiąc po polsku, łatwo przeoczyć wejście do ogrodów działkowych, jeśli tam się nie było, i to nie jest takie proste, jeśli patrzy się na to z góry, to wygląda trochę inaczej. Trzeba... Czy to tu? Tak, to tu. Trzeba znaleźć budynek administracji i budyneczek, który pełni funkcje służebne wobec administracji, działkowiczów, policjantów i różnych innych instytucji. W każdym razie te dwa budyneczki, większe, niedziałkowe, trzeba namierzyć. I zaraz pode mną jest brama. Pod drzewami, więc samej bramy nie widać, ale tędy właśnie wchodzi się na działki. To jest jedno z wejść. To jest wejście, z którego zwykle korzystamy. I teraz obrocik. Jak już wejdziemy przez bramę, to tą dróżką idzie się do alejki. Można tam wejść od strony miasta z prawej strony na tych działeczkach, albo posiadacze klucza mogą tam na końcu od strony Rusałki wtoczyć się nawet czymś większym.
Tak, po pr- na środku mijamy legendarny kibelek. Polecam odwiedzić, bo za chwilę już takich nie będzie na świecie nigdzie. Ostatnia alejka. Jestem nad ostatnią alejką. Trzeba minąć po drodze dwie alejki i dojść do ostatniej alejki. Przed wejściem do alejki jest śmietnik jakby co i zresztą widać, że już jest brama i dalej nic nie ma. Ostatnia alejka. Działka kooperatywy jest blisko końca tej alejki. Także teraz pofruniemy prościutko do działki kooperatywnej. Jak widać, jest zaraz przy drodze prowadzącej od Rusałki do Narutowicza. I pomalutku. Pan sąsiad obszarnik patriota, jak widać, po lewej, duży bordowy dach. Z bliska wyglądają trochę lepiej niż z góry. Z góry wyglądają niesamowicie, ale najfajniej jest tam być. Jest połowa lipca. Tak wygląda wegetacja na, na działeczkach w połowie lipca. Idziemy, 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 idziemy i doszliśmy. Jesteśmy już prawie nad działką kooperatywy. Ten czarny samochód parkujący po lewej stronie właśnie jest zaraz przed działką kooperatywy. Prawie na jej wysokości. Działeczka, jak widać, jest w większej części zarośnięta, ale od przodu jest trochę wolnego miejsca i ślad po ognisku. Tak, i zaraz wyląduje. Jak nie w tym ognisku, to obok. Tak, już tylko dziesięć metrów do działeczki.
I gleba. Bardzo ładnie.